Szepty horroru. Wyrównać szale.
Część druga.
Podniósł się pierwszy. Mi brakowało odwagi, by choć rozewrzeć palce zaciśnięte na jego przedramieniu. Wstałam tylko dlatego, że pociągnął mnie za sobą do góry. Korytarz przed sypialnią wydawał się pusty. Nie było nikogo, niczego, co przed chwilą mogło roztrzaskać nasze drzwi. Tylko zapach unoszącej się w powietrzu lawendy. A jednak dziesiątki fragmentów drewna i potłuczonego lustra były wszędzie. Dopiero teraz dotarło do mnie, że drzwi nie przewróciły się, nie połamały. Te fragmenty wyglądały, jak gdyby wybuch rozerwał je na kilkucalowe drzazgi. Nie, proszę, nie idźmy tam, wyszeptałam, czując, jak ciągnie mnie w stronę korytarza. Mark, błagam, nie chcę. Zawiało silniej. Gałęzie przydomowego dębu uderzyły w szybę sypialni. Nie odpowiedział. Szedł dalej, a ja bałam się zbyt bardzo, by go puścić. Stawiał kroki powoli, ostrożnie szukając stopami pustego miejsca wśród drewniano-szklanej mozaiki odłamków zaścielających dywan. Szłam za nim. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale czułam ostrość ich krawędzi, jak gdybym kroczyła pomiędzy setkami różnej wielkości ostrzy, delikatnie wibrujących i czekających na to, by kolejna niezrozumiała siła cisnęła je w cel. Przycisnęłam ranę na brzuchu. Pulsowała. Stój, proszę. Spróbowałam po raz kolejny, gdy wydostaliśmy się z sypialni. Mark, nie chcę tam iść. Obojętnie co to jest. Po co chcesz to wiedzieć? Pokręcił głową, nie odpowiadając. Uczepiona wciąż jego ręki, sunęłam za nim. Trzęsłam się i szłam za moim mężem. Wciągnęłam powietrze, chcąc uspokoić oddech. Lawenda. Suszka ozdabiająca nasze sypialniane drzwi również rozbiła się na drobiny i teraz jej zapach wypełniał całe piętro. Gdy stanęliśmy na szczycie schodów, mieszał się jednak z czymś innym. Z zapachem burzy? Zrywane przez wiatr żołędzie uderzały jeden po drugim w daszek nad tarasem.
Skuliłam się, gdy z dołu dobiegły nas czyjeś kroki, ciężkie, jak gdyby w okutych butach. Słyszałam szkło trzaskające pod ich naciskiem. Mark, proszę. Próbowałam protestować, lecz moje słowa ledwo rozbrzmiewały w coraz silniejszym wietrze wzmagającym się na zewnątrz. Ruszył w dół. Stopień za stopniem, krok za krokiem. Szedł, a ja szłam za nim. Pstryczek kliknął kilka razy, gdy Mark próbował zapalić światło, lecz prócz dźwięku nie wydarzyło się nic więcej. Nie paliło się żadne ze świateł w salonie, żadna lampka, żadna kontrolka. Dom wydawał się martwy. Tylko błyski z zewnątrz, świst wiatru i jednostajny odgłos blendera. Nagle wszystko wydarzyło się jednocześnie. Konar drzewa szarpnięty wichurą złamał się, przebijając okno tarasowe. Zimne powietrze wlało się do środka, przynosząc ze sobą ten dziwny zapach. Błysnęło. Jakaś sylwetka przysłoniła nam na ułamek sekundy cały widok. Krzyknęłam. Mark spiął się gotów zaatakować lub może uchylić przed atakiem napastnika. Światło w kuchni zapaliło się, jak gdyby dom nagle odzyskał zasilanie. Byliśmy sami. Czymkolwiek był kształt z salonu zniknął, pozostawiając za sobą jedynie zapach burzy. Wiatr szalał w salonie, targając resztkami zasłon. Uciekajmy. Nie obchodzi mnie ten dom. Chcę stąd uciec. Kiwnął głową, lecz zamiast w stronę wyjścia ruszył do kuchni. Ponownie omijaliśmy drewno i szkło, a ja ponownie czułam ich ostrość. Wiedziałam, że drżą, niezauważalnie dla ludzkiego oka. Bałam się spojrzeć, a wyobraźnia sama rysowała w głowie setki igieł magnetycznych obracających się powoli w jedną stronę. Na górze lawenda działała kojąco. Wydawała się tłumić wrażenia. Tu przepełnione ozonem powietrze jeszcze bardziej wyostrzało odłamki. Zatrzymał się przed kuchennym blatem. Przepełniony blender wciąż wirował. Różowa masa przelewała się przez wieczko co kilka sekund. Żadne z nas nie musiało pytać. Wiedzieliśmy, że nikt nie wyciągał go od kilku tygodni. Na pewno nie wczoraj wieczorem. Na pewno żadne nie zostawiło go na noc. Co? Co w nim jest? Wyszeptałam. Nie odpowiedział. Nacisnął włącznik. Zadziałało jakby z opóźnieniem. Ciecz przestała wirować, opadła. Wiatr zamarł zaraz po tym. Uprzedziła, że przyjdę. Oboje odwróciliśmy się w stronę, z której padły słowa.
Prócz zdemolowanego salonu i drzewa zaglądającego przez resztki okna nie było nikogo. Kim jesteś? Krzyknął Mark, przesuwając mnie za siebie i robiąc niepewny krok w stronę salonu. Kim do kurwy jesteś? Wiecznie żądnyś wiedzy. Wiecznie. Pokaż się! Podbiegł, zaglądając w korytarz, ale i tam nikogo nie znalazł. Słyszałam obu z coraz większej oddali. Mówili głośno, ale ich głosy dochodziły do mnie z opóźnieniem, jak gdyby mroźne powietrze spowalniało je, nim przemierzą salon. Coraz większą część mojej uwagi przykuwały fragmenty unoszące się w blenderze. Wyglądały jak... jak... Przygryzłam wargi. Żelazisty smak rozlał się po podniebieniu. Pasował do zapachu kuchni.
Koniec części drugiej.
Zasubskrybuj Szepty Horroru, aby nie przegapić żadnej strasznej historii.